Cześć, ludzie kochane. Taki fajny komentarz dostałem do ostatniego filmu. Takie miłe zaskoczenie. Jeden widz albo widzka zapytali mnie, czy jest wszystko ok, jak ja się czuję, bo w tym roku jeszcze nic nie nagrałem. No więc odpowiedziałem mniej więcej, jak to jest. A teraz powiem wam, aha, i ten widz albo widzka subskrybuje mój kanał, widziałem 8 lat. Czyli na pewno wiem, kto to jest, tylko ktoś zmienił nick. I teraz to już całkiem nie wiem. Próbowałem po filmach jego dostać się do tego, co nagrywa, o czym mówi, ale nie mogę załapać, kto to jest. Ale to nieważne. To jest ważne, ale to już teraz dalej. Co u mnie? Więc ja żyję, czuję się do kitu, jest źle. I tak jak pisałem, odpowiadałem w tamtym komentarzu, to chorób tylko przybywa i wszystko, i tam nie wszystko, ale wiele rzeczy boli, to już czasami żyć się nie chce. Ja nie nagrywam filmów, bo co ja wam będę mówił o koronawirusie? Już nagrałem na ten temat 13 filmów i wy już wiecie, o czym chcę powiedzieć. Albo będę nagrywał po to tylko, żeby powiedzieć, że źle się czuję, a po pogotowie nie dzwonię, bo wiem, że po niej nie przyjadą, bo miejsca w szpitalach są zajęte dla chorych na koronawirusa. Ludzie kochane, jak możecie, a co, ja nic nie robię. Ja krótko siedzę przy komputerze, ale tyle co mogę, ja obejrzę chociaż wasze filmy. Jakieś wesołe, to się pośmieję. Ktoś coś mówi, posłucham. Jest fajnie. Jak będę coś mógł, to będę nagrywał, a jak nie będę mógł, to nie będę wam przecież marudził. Ale miło jest, jak ktoś zapyta czasami, jak się czuję, co się dzieje, że tak długo nie nagrywam. Fajnie, ludzie kochane, trzymcie się, uważajcie na siebie. Cześć!